Legenda o Kowalu. Był ciepły kwietniowy wieczór. We wsi Kowale powoli zachodziło słońce, otulając świat rubinowym blaskiem. W kuźniach, z których wieś słynęła na całą okolicę, słychać było ostatnie odgłosy młotów. Kowal Bartłomiej po długim dniu pracy usiadł nad brzegiem jeziora i zamoczył nogi w wodzie. Gdyby Bartłomiej wiedział, co się za chwilę wydarzy, pewnie lepiej by się przygotował. Uprzedziłby małżonkę o niespodziewanej wizycie, a już na pewno pobiegłby się przebrać po całym dniu pracy. Jednak Bartłomiej niczego się nie spodziewał i jak gdyby nigdy nic siedział zmęczony na brzegu jeziora i moczył nogi w wodzie. Ach, cóż to była za ulga po całym dniu pracy. Bartłomiej przymknął oczy i delektował się odgłosami przyrody. Nagle poczuł, że woda zaczyna dziwnie chlupotać. Otworzył oczy i przyglądał się jej przez chwilę. Woda była coraz bardziej wzburzona. Nagle dostrzegł w oddali łodzie. Płynęło ich w jego stronę coraz więcej. Bartłomiej patrzył z niedowierzaniem, bo nigdy wcześniej nie widział tu takiego ruchu. Przestraszył się nawet, czy to aby na pewno dobry znak. Zanim jednak zdążył się im dobrze przyjrzeć, byli już na brzegu. Pierwszy z łodzi wyskoczył medyk i zawołał do Bartłomieja.
Hej, gospodarzu! Płyniemy z wielkim panem, księciem Łokietkiem! Prosimy o izbę dla jaśnie pani, która zaczęła rodzić!
Z tym Łokietkiem? Zapytał z niedowierzaniem Bartłomiej. Słysząc, że chodzi o księcia Władysława Łokietka we własnej osobie, kowalarz zaniemówił z wrażenia. Nieraz słyszał w karczmie, jak przejezdni opowiadali o dzielnym księciu Łokietku, wielmożnym panie. Choć książę był niewielkiego wzrostu, to za to odwagi w boju miał za dwóch. Panie, chata nasza skromna, ale zaszczytem będzie udzielić wam gościny. Gość w dom, Bóg w dom. Powiedział Bartłomiej i choć nie był już najmłodszy, wyrwał co sił w nogach powiadomić o wszystkim swoją żonę Agnieszkę. Kiedy wpadł zziajany i czerwony jak burak do chaty, Agnieszka zerwała się przerażona na jego widok. Kowal uspokoił ją, że nic złego się nie stało i opowiedział o całym zdarzeniu. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności żona Bartłomieja nieraz pomagała już przy porodach, dlatego sprawnie przygotowała izbę dla rodzącej. Pościeliła łoże, wstawiła kociołek z wodą na piec i rozwiesiła Pachnące zioła. Akuszerka i medyk wprowadzili do izby obolałą księżną Jadwigę i ułożyli ją na łóżku. Księżna zrobiła na Agnieszce ogromne wrażenie. Mimo bólu nie utraciła swojego dostojeństwa. Była ubrana w piękny podróżny płaszcz. Jej cera była alabastrowa, a z jej twarzy i oczu biła niesamowita mądrość. Agnieszka nigdy nie widziała prawdziwej księżnej, a teraz ta dostojna dama miała rodzić w jej chacie. Kiedy Bartłomiej wyszedł z izby, wokół jego domu stały już rozbite namioty i paliły się ogniska. Orszak zasiadł przy ogniu i wszyscy z niecierpliwością wyczekiwali rozwiązania. Bartłomiej dostrzegł w oddali samego Łokietka, ale widząc, jak nerwowo chodzi tam i z powrotem, postanowił, że nie będzie podchodził przywitać księcia. Miał w pamięci opowieści o wybuchowym charakterze władcy, dlatego wolał poczekać na spokojniejszy moment. Nad ranem krzyki królowej ustały. Między namiotami zrobił się wielki ruch. Wszyscy czekali na wieści. Czy dziecko jest zdrowe i co z księżną? Po dłuższej chwili w drzwiach chaty pojawił się medyk. Wszyscy zebrani zamarli przejęci.
Masz syna, panie! Księżna ma się dobrze. Bogu dziękujmy!
Oznajmił. Księżna nie była już młoda i traciła nadzieję, że urodzi jeszcze dziecko, a tym bardziej upragnionego przez Łokietka dziedzica. Dlatego wszyscy po słowach medyka zaczęli głośno wiwatować. Tymczasem Agnieszka z akuszerką obmyły chłopca, zaś Agnieszka jako gospodyni dostąpiła zaszczytu podania dziecka księżnej. Jadwiga była bardzo zmęczona, ale kiedy dowiedziała się, że urodziła zdrowego, dorodnego chłopca, nie mogła opanować łez wzruszenia. Szczęśliwa ucałowała synka i wyszeptała.
Wiem, że będziesz wielkim władcą, synu. Pamiętaj, że urodziłeś się nie w pałacu, tylko w chacie u zwykłych ludzi. Ich dobroć i gościnność pomogła bezpiecznie sprowadzić cię na ten świat. Nie zapomnij odpłacić się im za tę dobroć. To będzie twój lud, synku.
Kiedy księżna trochę wydobrzała, wyprawiono na miejscu huczne chrzciny. Łokietek był bardzo wdzięczny Bartłomiejowi za pomoc i wierzył, że prosty kowal przyniósł mu szczęście. Postanowił więc, że to właśnie on zostanie chrzestnym chłopca. Gdyby dzień wcześniej ktoś powiedział Bartłomiejowi, że odwiedzą go tacy zacni goście i dodatkowo będzie trzymał do chrztu książęcego syna, to by go wyśmiał.
Ale to była prawda. Po ceremonii chrztu orszak oraz mieszkańcy wsi bawili się do białego rana. Minęły lata. Łokietek został królem, a po jego śmierci koronę odziedziczył nie kto inny jak chłopiec, którego Bartłomiej trzymał do chrztu. Chłopiec ten przeszedł do historii jako wybitny polski król Kazimierz Wielki. Ten, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Kazimierz nigdy nie zapomniał, że urodził się w skromnej chacie zwykłych ludzi. Kiedy był już królem, jeździł często w skromnym przebraniu po kraju i udając zwykłego wieśniaka, słuchał potrzeb i trosk swojego ludu. Wracał też do miejsca swojego urodzenia, któremu w ramach podziękowania nadał prawa miejskie. Właśnie tak rozpoczęła się historia króla Kazimierza Wielkiego, zwanego królem chłopów. Kowal Bartłomiej zyskał po narodzinach księcia przydomek Levantes, czyli ten, który trzymał dziecko do chrztu. Od tego przydomka wywodzi się jedno z najpopularniejszych polskich nazwisk – Lewandowski. Zapytaj babcię i dziadka, gdzie oni się urodzili. A jakie ty masz nazwisko? Zgadnij, od czego może się wywodzić. Może ktoś w twojej rodzinie wie. A nazwiska twoich koleżanek i kolegów? Od jakich słów pochodzą?